Hej, hello, witajcie moi kochani na misiowym świecie World Bears Joanny. Dzisiaj taka bardzo, um, taki fajny inny jakby, może vlog, może nie vlog, nie wiem, ale taka informacja, może bardziej pomoc z waszej strony, bo z mojej zawsze macie pomoc, więc bardzo taka fajna rzecz. Potrzebuję waszej pomocy. Wiecie, każdy ma marzenia, każdy chciałby, aby coś, co, o czymś marzy, coś, żeby się po prostu spełniało. Moje marzenia powoli się spełniają, nie wiedziałam, że to będą ogólnie te marzenia właśnie w sprawach szydełkowych i ja jestem dlatego bardzo za to super wdzięczna, że tak właśnie wszystko się fajnie toczy. Eee, I potrzebuję dlatego waszej pomocy, aby otrzymać swój prezent już na gwiazdkę. O co chodzi? Eee, po prostu chciałabym, aby było nas więcej. Proste. By było około dziesięć tysięcy osób, dlatego to jest takie moje wyzwanie, mega, mega wyzwanie. I teraz za każdym razem, gdy będzie po prostu filmik, będę chciała zrobić, żebyście też pamiętali, aby zapisywać taki symbol dziesięć ka, żebyście wiedzieli, że to jest po prostu dziesięć tysięcy, byście pomogli mi udostępniać na grupach, na swoich blogach szydełkowych, nawet umieszczać na waszych ulubionych playlistach z moimi tutorialami. Za chwilę powinniście otrzymać bardzo fajny filmik. Filmik właśnie taki na taki top. Dlatego myślę, że yy, jak pomożecie, ogólnie widzicie, że staram się naprawdę dla Was nagrywać bardzo fajne filmiki i dlatego chciałabym teraz od Was troszeczkę pomocy, żebyście mi pomogli, żeby można było jeszcze więcej fajniejszych filmików nagrywać. Widzicie, już widzieliście z pewnością na moim, na moim kanale opaskę, którą też już macie na kanale, jest, tak, bardzo fajna opaska. Czy nawet ten ostatnio modny, yy, modny ostatnio, dopiero będzie na jesień bardziej modny. I też widzę, że Wam bardzo się spodobało na przykład właśnie top. Tak, to, to co ja mówię, poncho. Poncho, dlatego proszę Was, abyście mi pomogli, ponieważ to jest bardzo dla mnie ważne. Jesteśmy już jakiś czas z sobą, może są też nowi, którzy mnie jeszcze nie znają. Zapraszam również na grupy piątkowe oczywiście, yy, czwartkowe raczej, sorry, na grupę Crochet yy, Joanny na Facebooku. Tam są transmisje na żywo, mówię co będzie, czego nie będzie, jakieś swoje nasze rozmówki, nie tylko wasze po prostu pomysły, problemy z szydełkiem albo i nawet innymi rzeczami domowymi, rzeczami, życiem po prostu. I też zachęcam do subskrypcji, abyście właśnie udostępniali moje linki do filmików na innych grupach, jak mówiłam wcześniej, na grupach, na stronach, w waszych blogach, dodawali do waszych playlist i zwłaszcza subskrybowali mój kanał. Wtedy macie zawsze pewność tego, że nie pominiecie żadnego fajnego filmiku czy tutorialu. Zatem już za chwilę powinniście mieć taki oto fajny filmik, naprawdę, który zrobiłam na ala bluzkę hiszpankę, top, kto jak woli. Będzie to, nawet nie wiem, nawet jak będzie to nazwać jeszcze, pomyślę. Ale dlatego Was o to proszę. dziesięć ka, dziesięć tysięcy na gwiazdkę dla mnie. Bardzo Was proszę, pomóżcie i będę o tym mówiła za każdym razem, aby to uzyskać i byście pamiętali, bo naprawdę to jest dla mnie bardzo, bardzo ważne.
I wtedy może będzie jakiś właśnie giveaway, czy rozdanie właśnie włóczek, może jakiś prezent, może ktoś sobie coś będzie chciał ode mnie zamówić, może jakiś top komuś zrobię, poncho, cokolwiek. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu, że tak powiem. Dlatego dziękuję ogólnie tym, którzy już są. Dziękuję Wam, że jesteście, że pomagacie, już udostępniacie te filmiki, moje linki naprawdę z tych filmików. Dlatego jestem mega, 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 mega z Was zadowolona i dziękuję, że jesteście i bądźcie nadal i naprawdę jest bardzo, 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 bardzo fajnie. Zatem dziękuję Wam jeszcze raz. Bye, bye.